Witam Was, kochani. Przepraszam za wszystkie niedociągnięcia, ale od dwóch dni leżę z gorączką. Dzisiaj troszeczkę lepiej. I powiem Wam, że to lepiej to chyba zrobiło mi się tylko dlatego, że przyszedł do mnie happy mail od Asi Ryby. Patrzcie, jak ślicznie. Jaka śliczna magnolia z liścikiem. No fantastyczne. Oczywiście adresy porwałam. Powiem Wam, że ja już ten film nagrywam, kiedy to obejrzałam wszystko, bo oczywiście nie mogłam się powstrzymać, żeby to nie zobaczyć. No ale z... jestem chora i miałam taką, taki przywilej. Powiem Wam, że tak, wszystko jest przepięknie popakowane w torebki, pospinane na takie spinacze ozdobne. O, ten jest w takim kształcie. I teraz tak, pokażę Wam, co dostałam. Naprawdę piękności dostałam. To jak zawsze. Patrzcie. To jest przepiękna serweteczka. Pięknie, piękne te mm, listki, jakieś takie zawijaski. Fantastyczne. Ja akurat takich wykrojników nie mam, więc, więc bardzo się cieszę, że Asia się ze mną tym podzieliła. Są bardzo fajne. No, na pewno mi się przydadzą. O. Ten, te, ten też jest w taki. Nie wiem, czy wy coś widzicie, czy nie, ale ja, ja ledwo stoję. Jeszcze mnie trzyma. Coś takiego. O, tu jakiś napis jeszcze jest. Ja tego dokładnie nie widziałam, tylko tak przejrzałam z grubsza. O, tutaj jest życzeń. Gdzieś musi być pewnie reszta. Zaraz tu zobaczymy. No pewnie. sto lat. sto lat. Motylki. No i mówiłam, że musi być reszta. Jest moc życzeń. <clears throat> Jest reszta. Ja tak wam tak szybko, szczerze mówiąc, pokażę. I przepiękne kółeczka z bardzo ładną taką koroneczką na brzegach.
To jest to. Ja niestety będę to odkładać na bok, słuchajcie. <clears throat> Następną rzeczą... Aha, tu już coś wyjęłam. Następną rzeczą, jaką dostałam, wszystko mi jeszcze zamknąć, są odbitki, ale słuchajcie, tu są odbitki, to nie tylko. Tutaj coś mi... O, o właśnie. Zobaczcie, serduszko, guziczki, takie tekturki. I tutaj jest taki chłopczyk. O, ja tutaj będę kładła, może będziecie widzieć. Magnolie, przepiękne magnolie. Chyba zacznę w końcu zbierać te magnolie, wiecie? Są śliczniste. <clears throat> Są przepiękne magnolie. O, tego nie widziałam. Hostia, kielich właściwie z hostią, ale śliczne. Bardzo ładne. Dziękuję Ci, Asiu. O. Tu też karteczka, takie dodatki, tagi. I tu jeszcze są przepiękne odbitki. Patrzcie, jakie śliczne. Oj, prze-, walnęłam w statyw. Gapa jestem. Mm, słodziaski misio. O. Tutaj piękna księżniczka. I moje ulubione gorczuski. Tej akurat nie mam. Tej też zresztą. I tej też nie mam. <laughs> Tej też gorczuski. I jejku, gorczuska z książkami. Ostatnio jej szukałam na, na stemplach. <clears throat> Gdzie by ją właśnie do, dorwać. <laughs> Świetne są. Ale przepiękne. Szczerze mówiąc, żadnej z nich nie mam. No, tym bardziej, tym bardziej cieszy, że będę miała właśnie tu jeszcze takie tekturki. <coughs> Rozebrało mnie na cacy. I nie wiem, co to jest w ogóle. I tu następne też na taki fajny spinacz. Co my tu mamy? O, wow! Ja nie wszystko oglądałam, to wam od razu mówię. Tu nie zaglądałam. Ale piękne. Patrzcie, jakie piękne. Sznureczek tutaj jest. I tutaj, patrzcie, jakie piękne koronki. Te tasiemki. Ale śliczne. Fantastyczne te tasiemki.
Tasiemki. Tu jest jeszcze. Mmm, ale to jest fajne. Ale świetne. Bardzo fajna taka wstążka, ale ona jest tutaj ma jakiś drucik chyba wciągnięty, bo jest bardzo taka sztywna. Fajnie będzie się układać. Będzie można ją ładnie uformować. Tu jeszcze jest sznureczek jutowy. <clears throat> To nie wszystko, czekajcie, to nie wszystko. Odłożę tutaj. Tu jeszcze są koronki. Fantastyczna koronka. Świetna. I patrzcie, też jest taka wstążka sztywna, ale fajne kropaski. No, super. Widzicie? Ona się od razu inaczej układa, jak ma ten drut wszyty tutaj. Hmm, można z nią cudawianki robić. Ale świetna. Dobra, ja tu później będę składać. Kolejna rzecz. Tutaj to zaraz zobaczymy. <clears throat> Wow. Pół perełki żółte nie mam. Dostałam cały komplecik, ale tam były różne kolory, malutkie. Te są troszkę większe. Żółciutkie, takich akurat w ogóle nie mam. Patrzcie, jakie śliczne choinaski. Ale świetne, no. A to jakie ładniutkie. Taka błyszcząca, mieniąca tasiemka. Kwiatuchy. Czekajcie, może to jakoś wysypię. Tu jeszcze są różowe. Różowe, patrzcie. Dostałam pomarańczowe, pomarańczowe od Natalki Sud. <clears throat> A teraz mam jeszcze i różowe. <laughs> Ale super. Takich, na, takich u mnie nie ma. Tutaj nie widziałam, wiecie. Tu jeszcze też półperełki malutkie. Świetne są. Też takich kolorków nie mam. Ale fajny, śmieszny ten, patrzcie, taki z wzorkiem. Spinacz. Bardzo fajny. Tutaj wzorek. I tu są kwiatuchy. Patrzcie, jakie kwiatki fajne. No powiem wam, kwiatków u mnie to nigdy za dużo, bo z kwiatkami to cienko. Te to pewnie Asia sama jeszcze robiła.
O, fajne, śliczne są kwiatki. To mówię. <clears throat> Tu jest jeszcze jeden spinacz. I patrzcie, tu jest smoczuś. Taki bialusieńki. I patrzcie, jaki fajny delfinek. Jaki delfinek śliczny. Słodziak jaki. Ale to nie wszystko. Bo ja tego tutaj więcej mam. O, patrzcie, ile tego jest. Jeszcze jeden kwiatuszek. Jeszcze jeden kwiatuszek. Tu też kwiatek. I tu jest kwiatuszek. Coś mi uciekło. Ale wam nie powiem co, bo nie wiem. O, patrzcie, tych smoczków jest więcej. Tu jest biały, tu różowy i niebieski. O, widzicie? Smoczusie, takie małe spinaczki. I misiu. Takiego malutkiego nie mam, wiecie? Takiego maluszka, ale jest świetny. Ale słodziak. Jaki słodziak. Tu jest jeszcze serduszko, to jest już metalowe. Zawieszki. Tu piraci. A to akurat do albumu chłopięcego będę miała do dołączenia. Tu jest koło. Tu jest serduszko. Jejku, patrzcie. Ja wszędzie szukam tych kwiatków. Ja ich nigdzie nie mogłem znaleźć, a tak chciałam je kupić zawsze sobie, a tutaj nigdzie ich nie widziałam. I patrzcie, w dodatku jest jeszcze jeden przezroczysty. Ale świetnie. No super. Patrzcie, te malutkie też mają taki mały wzorek na tym tu. A ten maluszek, zobaczcie, też ma paseczki. No śliczne. Ja to położę tu. O tak. I zobaczcie teraz, co jeszcze dostałam. <clears throat> Ja jak zobaczyłam te papiery, mówię nic, tylko ja te papiery muszę koniecznie sobie zamówić, ale wiecie co, zanim ja pomyślałam, to, znaczy pomyśleć ja pomyślałam wcześniej, ale zanim doszło do realizacji, Asia mi to przysłała. Ja nic nie mówiłam, a ona mi to przysłała. Ona chyba musi siedzieć u mnie w głowie. Ale super. Tak mi się ta kolekcja podoba. Naprawdę jest fantastyczna kolekcja. Jest przepiękna. Oj. Ja nie mogę tak. Deseczka, ale piękna. Jejku. Uff, ale wam pokazuję dobrą stronę. <clears throat> Ale świetne te róże. Uwielbiam w ogóle róże i, róże i deski to ja wymiękam przy tych <laughs> zestawach. Są przepiękne. I w ogóle uwielbiam yy, papiery właśnie z takim jakimś większym motywem i tutaj gładkie. Wtedy można to fajnie wkomponować. Przecież nie powiem, jak jest cały arkusz, to też mm, fajnie się tam do prac nadają. Ale mówię, o te to są zabójcze. Przy tych, przy tych zestawach nie można przejść obojętnie. To tak jak kiedyś było, przygarnij kropka, to tak samo te papiery. Przygarnij mnie. I człowiek nigdy nie odmówi takiemu zestawowi. Jest śliczny, super. Asiu, ślicznie Ci dziękuję. A teraz słuchajcie, ja tu wyjęłam dwie rzeczy z tej paczki, tu na bok, żeby Wam pokazać, co dostałam. Szczerze mówiąc, i to mnie postawiło na nogi. Patrzcie, co ja dostałam. Piękne pudełeczko z piękną magnolią. No, tada! Zobaczcie. Dostałam od Asi albumik. Jest przepiękny. Jest super. No, praktycznie już się domyślam, co tu będzie, jakie zdjęcia tu będą. Ale mówię, jestem zszokowana. Dziękuję Ci, Asiu, ślicznie. Naprawdę wielka radocha. Wielka radocha. Super. I te papiery też są piękne. Ta kolekcja też jest fantastyczna. Jest śliczna, taka wiosenna. <clears throat> A ja mówię, jak to zobaczyłam, normalnie wymiękłam. Od razu z łóżka wstałam. Mówię, nic, tylko przeszkoda będzie tu wyglądać dla mnie. Oto listonosz przyszedł i mąż odebrał przesyłkę. Ojej. Od razu mi temperatura spadła. Jest jeszcze jedna rzecz. Dostałam od Asi jeszcze, zobaczcie. <clears throat> Asiu, tu zapakowałaś to w, w takie serwetki. Jeden kwiatek się połamał, reszta ładnie doszła. Ci pokażę o ten. Ale nic się nie martw, ja sobie go ładnie tutaj uratuję. On jest do uratowania, także na pewno będzie wykorzystany do kolekcji i nawet nie będzie widać. Dostałam, zobaczcie, z pianki, z masy. Zobaczcie, jakie piękności dostałam. Patrzcie. Jakie kwiatuchy. To jeszcze nie wszystko. Jeszcze. I jeszcze. Widzicie?
O. A tutaj jeszcze jeden, jeden taki maluszek też ułamał się, o zobacz. Ale to mówię, to nie szkodzi, bo te, te są do uratowania jeszcze. Ja je tak wkleję do albumów, <clears throat> do prac, że nawet tego nie będzie widać. Ale mówię, jestem taka zadowolona, jestem szczęśliwa. Takie piękne rzeczy dostałam. Dziękuję Ci, Asiu, przepięknie. Zresztą i tak będziemy jeszcze rozmawiać na prywatnym. No i co, dziewczyny? To tyle na dzisiaj. Idę, wracam chyba z powrotem zaraz do łóżka. Będę się dalej kurować. No i muszę w końcu skończyć ten album, bo naprawdę przez ostatnie półtora tygodnia nic, nic nie zrobiłam. Miałam jeszcze trochę to mi mieszkanie kwarantanną obejmą. Najpierw mąż, później dziecko, teraz ja. No to do następnego. Pa.